www.motomaniacy.tv to Twoja telewizja internetowa.
Tata Xenon jest klasycznym pick-upem, wytrzymałym, stylowym, wytrwałym i potężnym. To auto zostało stworzone do najcięższych prac, do jazdy po bezdrożach, a takie zmagania z terenem umożliwia potężny turbodiesel o pojemności 2,2 litra i mocy 140 koni mechanicznych. Xenon jest dostępny z pojedynczą albo z podwójną kabiną pasażerską i doskonale nadaje się dla ekip pracujących w terenie, leśników, meliorantów czy energetyków, bo wierzcie, że to auto dojedzie niemal wszędzie. Auto posiada funkcjonalne i wygodne wnętrze, zarówno w przedniej, jak i w tylnej części kabiny. Uchwyty do kubków, kwarcowy zegar czy elektrycznie sterowane szyby oraz elektrycznie sterowane i podgrzewane lusterka i klimatyzacja umilają podróżowanie. Silnik zastosowany w Xenonie charakteryzuje się niską emisją spalin, zaś technologia Common Rail wpływa na oszczędność paliwa i minimalizuje hałas. Tata Xenon dzięki agresywnej stylizacji przodu i rozbudowanym nadkolom ma nowoczesny wygląd, który wzbudza respekt na drodze. Xenon jest dostępny z napędem na jedną albo na obie osie. Z pojedynczą kabiną oferuje ponad tonę ładowności. W tej wersji auto mierzy prawie 5 metrów, zaś z kabiną podwójną ma nieco ponad 5 metrów długości. Swój pazur pokazuje w terenie. Napęd na cztery koła jest w tym samochodzie rozwiązaniem, które sprawia, że trudno znaleźć miejsce, do którego Xenon nie mógłby dojechać.
Za chwilę wrócimy do hinduskiego pick-upa, a na razie
www.motomaniacy.tv to Twoja telewizja internetowa.
Toyota Motor Poland po raz drugi zorganizowała Eco Challenge dla dziennikarzy. Musieli oni w określonym ściśle czasie pokonać trasę z Sochaczewa do Łańska, a następnego dnia z powrotem do Sochaczewa. Zatankowani dobrym paliwem na stacji Shell w Sochaczewie dziennikarze motoryzacyjni ruszyli do rywalizacji. Łącznie do przejechania było 400 km Toyotami Prius drugiej generacji, Toyotami Auris oraz najmniejszym produktem koncernu modelem IQ. Liczyła się technika jazdy, lekka noga i przewidywanie, aby hamulca używać w ostateczności. We wnętrzu wyłączony był oczywiście nawiew i radio, aby zminimalizować obciążenie alternatora. Jazda ekologiczna to duże wyzwanie, szczególnie dla tych kierowców, którzy chcą też zaoszczędzić na paliwie. Jedni próbowali chować się za tirami, zmniejszając tym samym opory powietrza, inni z kolei składali lusterka zewnętrzne. Jazda ekologiczna to duże wyzwanie, szczególnie dla tych kierowców, którzy chcą też zaoszczędzić na paliwie.
Motomaniacy TV przedstawiają. Powróćmy do Xenona.
Change my view. Whoa, whoa. Change my view. Whoa, whoa.
Sprawdziliśmy te jego właściwości w kopalni piasku w Elgiszewie koło Golubia Dobrzynia. Ani tam, ani na wyboistej, zalanej błotem leśnej drodze Tata Xenon nie dał się pokonać, dzielnie znosząc rozmiękły piasek czy karkołomne muldy. W podstawowej wersji w Polsce Tata Xenon kosztuje niespełna 55 tysięcy złotych. To naprawdę niewiele, biorąc pod uwagę, że ta cena zawiera 3-letnią gwarancję i pełne ubezpieczenie. Xenon to klasyczny pick-up, idealnie sprawdzający się w trudnym terenie, co zresztą widzieliście. Blokada na 4 koła i specjalne elektryczne przełożenie na jazdę w trudnym terenie daje mu doskonałe możliwości właśnie w warunkach, jakich jesteśmy. Do zobaczenia w następnym odcinku Motomaniacy TV.